MagMasterPLAY, właśnie jedziemy, czy nie jedziemy, tylko czekamy na mister Gamera, zaraz tam się znajdzie. Zaraz tutaj jego auto stanie, tutaj. <coughs> Tutaj, sorry, kaszel. Zaraz to się stanie. Zaraz jego auto tutaj powędruje, oczekujemy na to. A w trakcie tego pogadam z wami o kanale, co się będzie działo, czy będzie w ogóle kanał. W ogóle nie wiem, o co tu będzie chodzić w ogóle. Ten film nie będzie miał tytułu i właśnie wam teraz powiem dlaczego. Ponieważ na moim telefonie, którym wrzucam film, zepsuła się klawiatura. Nie będzie film, będzie po prostu napisane drugiego grud-, trzeciego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Dzisiaj mam urodziny, możecie mi składać, e, jak się nazywa, życzenia w komentarzach, tak. Już jeden film nagrałem o tym, ale nie wyszedł i, i dlatego nie wyszedł. I dlatego go nie ma. I mam nadzieję, że nagram coś z mister Rad-, Gamerem, a dokładnie mister Raduch, tam wyskoczył mister Gamer. Wpisz to po prostu i nagram jakiś odcinek na jego kanał. W ogóle jakby... Czekajcie chwilę, bo coś się stanęło. Coś się stanęło, ale to nieważne, dobra. On tu zaraz podjedzie pewnie. Jakieś pięć minut. Więc ja zrobię cięcie, jak podjedzie to, ale to zaraz. Chwilę jeszcze z wami porozmawiam. Ponieważ no, będą takie zmiany masakryczne. Nie wiem w ogóle, czy będziecie to chcieli. Masakra będzie, ale okej. Na razie nie będę wam mówił, to jest taka niespodzianka wielka i myślę, że będzie fajnie. Będzie fajnie i... I mam nadzieję, że wam się to spodoba. Więc ja robię cięcie. <coughs> Przepraszam, że kaszel, jestem chory. I, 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 i czekamy, aż mister Raduk przyjedzie. Mister Gamer. Pu, pu, pu. Jedzie auto i to, to nie on był, proszę państwa. Dobra, w ogóle jakie cięcia zryte robię. Dobra, więc my tak będziemy patrzeć. Film trwa już dwie i pół minuty. Dlatego patrzcie, jest tutaj to właśnie wszystko. Ja oczywiście patrzę przez okno, bo jest tak zajebiście zimno, że masakra. Ja tutaj zostawię to, niech to stoi. Okej, oni przyjadą tam z tamtej strony i jakby to oglądać to z lewej strony, dlatego to dobrze widać, a ja się wałem. Będę wam mówił, czy jedzie.
Taki czerwony... Czerwony auto. Takie, takie, takie czerwone. Nie pamiętam, to było Skoda, nie? Jakie to było auto? Jakie marki? Renault, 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 Renault czerwone. Dlatego czekamy. Renault. Wszystko jest nagrane, tak, wszystko się nagrywa. Dobrze. No szybciej, ja zrobię cięcie, jak będzie coś jechało, to do was wrócę. Siemka, do zaraz. Dobra, ziomki, słyszę to. Otwarte okno, słyszę, że coś jedzie. I... I ja, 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 to tylko białe auto. Wracajmy, jak coś usłyszę. Słyszę, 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 słyszę! Aj, srebrne auto. Słyszę, ziomki, słyszę coś. Jedzie. I... Nie, to nie to, bo do drugiej strony. Ej, fajne takie mm, starodawne czarne auto. Jest zielone daltonista. Wracam zaraz. Ziomki, je... A! Jedzie coś, sorry, spadł mi telefon. Jedzie coś, ziomki. Jedzie. Jeszcze raz przypominam, ten film nie będzie miał tytułu, ponieważ zepsuła mi się klawiatura w telefonie, ale jedzie coś. Jedzie coś i idzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to. Nie, niestety nie. Jakieś srebrne auto. Wracamy zaraz. Jedzie. Nie, to jest to, dobra, zaraz wracam. Jedzie, jedzie, jedzie! Jedzie, jaj, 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 to nie oni. A, i przypominam, że nie przyjadą czerwonym Renault, tylko takim srebrnym. Ren, Skodą czy tam Renault, nie pamiętam, srebrnym auto, takim, takim srebrno, takim ciemnym srebrnym. Nie wiem, jaki to jest kolor, nie pamiętam, ale to będzie srebrny, bo mi się przypomniało, że innym autem przyjadą. Zaraz będziemy czekać, aż on przyjedzie. Dobra, ziomki, właśnie siostra mi powiedziała. Czekajcie. Dobra, jestem właśnie, siostra mi powiedziała, że oni są w Tomaszowie, to jest tak blisko Lubkowa, właśnie ja mieszkam w Lubkowie, to jest miejscowość koło Bolesławca. Oni są tam blisko i... I, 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 i znaczy wieś koło Bolesławca. I oni są w Tomaszowie, to jest blisko, tam się jedzie jakieś pięćdziesiąt minut. I skręcili w złą ulicę, dlatego... Ale da się tam tu wjechać, dlatego będą tak piętnaście dziesięć minut. Zaraz. Coś jedzie. Magia, puu, niebieskie, dobra. Ja wracam do was zaraz. Jedzie coś, jedzie coś, ziomki. Właśnie musiałem wziąć na chwilę telefon, bo... Ty... Jaka patola. Dobra, mniejsza. Lecimy do cięcia! Jaki głos chcę. Lecimy do cięcia i dłuższe cięcie teraz, żeby nie tracić za dużo czasu. Halo, cięcie, cięcie. No halo, cięcie, włącz! Ziomki, coś jedzie? Coś jedzie? Są! Są, ależ afera! Hej! Są, ależ afera! Proszę państwa, dojechali.
Siemka mordki, to oni. Dobra. Widzimy się zaraz, jak oni przyjdą już do domu. Dobra, witam was. Po cięciu jest już mister Ra...
Nie ma mnie!
Jest! I nie zgadniecie, co mi kupił. Nie poznacie chyba stąd ceny.
Zimno mi.
Kupił mi szampana.
Szampana.
<laughs> Szampan tylko, że z cukierkami. Boże. Taki fajny, z cukierkami.
Polecam!
Jak chcecie wygrać, to i tak go nie wygracie. Wygra sobie, że kupiłeś mi prezent i ja go chcę sprzedać. <laughs> Jeszcze kupił mi, proszę państwa, takie tam. Nie, jeszcze nie chcę otwierać, nie chcę sobie zdrawy.
Nowe wydanie. Nowe wydanie od dzisiaj.
Zdrawy. Ja miałem być we Wrocławiu, a nie pojechałem, no.
A czemu?
No bo...
A kolegi tej w ogóle.
No.
Ty to wrzucasz na YouTube?
No.
To...
Dobra, nie będzie żadnej reklamy, żeby nie było, że reklama.
Nie, nie ma.
Jesteś... Dobra, więc to będzie koniec. Trwa już długo ten odcinek i siema. I jeszcze raz ten film nie będzie miał tytułu siema. Jakoś... Albo będzie miał, nie wiem, siema.